Ważny składnik. Taki. Pięknie to wygląda. Bardzo ładnie to wygląda. Siemano, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj będzie dzień góry, aperek, klata, plecy i trochę tricka. Powrót do mojego pierwszego dnia. I aktualnie śniadanko, owsianeczka. Mój standard już ulubiony chyba. W sumie na zawsze na śniadanie, kolację i kawusia truskawkowa z mlekiem proteinowym z Lidla. Makrosy tu. I tak prezentuje się moje śniadanie. Zaraz będę szamał. Widzimy się przy obiedzie, a potem już na siłowni. Witajcie w mojej kuchni. Będę robił dzisiaj carbonarę z takiego oto fajnego makaronu. Pasta di granano, takie grubsze pena. Grana padano jest. Guanciale nie dostałem niestety i kupiłem pancetta nazywa, to były takie dwie, tutaj takie dwie porcje były, jedną zużyłem ostatnio. No i 4 jajca, żółtka potrzeba na dwie porcje, tak, po dwie na głowę. Także przygram coś, pokażę i zobaczymy efekt końcowy. Tu jest 250 gram makaronu, bo ostatnio ważyłem dokładnie jak robiłem i 250 gram na dwie porcje, po 125, więc teraz również tak samo. Zmieniam na siódemkę, niech pyrko. Biję tutaj teraz żółteczka, a białeczka tutaj i wieczorem przygotuję łamacz kręgosłupów. Guanciale. Wow. <gasps> Rozbiło się. Jajca są już przygotowane, żółtka, nie wiem czy widać, nie będę pokazywał, żeby mi się nie wylało za bardzo. O, super. Makaron się gotuje z 12 minut jeszcze, może trochę mniej. Będę wrzucał teraz na patelnię panciettę. Dzik wypity, ciery. Dobra, ostatnio robiłem pierwszą porcję carbonary, teraz robię drugą, w sensie drugi obiad. Ostatnio wbijałem 4 jajka, więc zostało mi sporo białka. Teraz z tych kolejnych jajek nadal mam sporo, tutaj jeszcze więcej. Więc zrobię wieczorem prawdopodobnie omleciora, łamacz kręgosłupów tak zwany, z piekarniczka, wysokobiałkowy, 70 gram białka ma chyba, jak dobrze pamiętam, ale chyba 800 czy tam 900 kalorii, jakoś tak. Tutaj tylko troszeczkę dodam białka z butelki, mam same białka jaj, bo to z 10 białek jaj się robi ten łamacz, więc dodam troszeczkę. Wieczorem też przygram i się zrobi. Fajny przepis, tylko jest hardkorowy. Nie każdy go będzie jadł. Znaczy można sobie tego omleta zawsze jakoś dopasować, posmarować czymś czy coś. Fajna przekąska, ale chodzi o to białko, które tam się znajduje. Dobra, pancetta będzie wrzucana na patelnię. Nie jestem fanem tego. Wiem, że guanciale się fajnie wytapia, pancetta nie. A kiedyś zrobiłem polską carbonarę, polinarę tak zwaną. Okropna wyszła. Dużo bardzo zależy od produktów, bardzo dużo. Więc tutaj nie wolno szczędzić.
Tutaj bardzo ostrożnie dodaję to grana padano, bo poprzednio jak robiłem, to dodałem za dużo i to było tak zbite, to zamiast sosiwa to się zrobiła taka papa, klucha. Tutaj w takiej konsystencji to zostawię. Sera można dosypać na wierzch potem, jak będzie za mało, więc luz. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Otóż dzisiejszy dzień jest dniem 2,5 tysiąca kalorii. Już nie 2300, bo tak jak mówiłem pod koniec ostatniego odcinka, zmieniam to prozdrowotnie. Nie no, prozdrowotnie. Po prostu nie można się katować zbyt restrykcyjną. Moja nie była restrykcyjna, ale jak miałbym progresować, to musiałaby być w końcu restrykcyjna. Więc nie ma co się katować zbyt restrykcyjną dietą za wcześnie. Bo jeśli ma dojść do zawodów, jak się przygotowują na zawody sylwetkowe ludzie, 3 miesiące przed, ja sobie dam 4, 5, 4,5 miesiąca, to ja nie mogę po prostu już teraz, jest 6 miesięcy, 7 miesięcy przed, być na takiej diecie i lecieć dalej. Po prostu. Jakoś od stycznia zejdę znowu z kaloriami, tak powolutku bardzo, tak bardzo powolutku, a później już na maksa. Żeby po prostu zobaczyć, jak to wyjdzie. Także 2,5 tysiąca kalorii dzisiaj. Była owsianka, później miały wjechać jeszcze kanapki z szynką. Miałem ochotę, ale sobie trochę pogierczyłem na komputerze. Czas zleciał, była 14:40, więc po co jeść, się zapychać kanapkami i marnować kalorie, jak można sobie zjeść od razu już obiad. O równej 17 wychodzę z domu, idę na siłownię, będzie przegrane. Góra moja, jeszcze stara góra i później będziemy się widzieć na kolacji. A tymczasem wymeldowuję się, może jeszcze przegram, jak to tu będzie wyglądać, ale jak nie, to już przy stole z makaronem. Yo! Tak się prezentuje carbonara. Tu makro na ekranie. Dwie porcje.
Teraz mówię to do wszystkich świrów uwielbiających węglowodany. 6 skibek chleba słonecznikowego, 3 z szynką, z kurczaka, pomidorkiem, szczypiorkiem, 3 z masłem śmietankowym 60% z Biedronki i 2 kabanosiki. To są takie długie, one były takie długie, to są w sumie 2. Tylko na pół je rozdzieliłem i ugotowałem jak paróweczki. Także to jest moja kolacja. Tu są makrosy. Jak można wliczyć, to czemu by nie jeść? Akurat miałem na to ochotę, więc fajna kolacja.
A jeśli chodzi o wspomniany łamacz kręgosłupów, o którym mówiłem wcześniej, że zrobię wieczorem, to go zrobię jutro i dodam po prostu do filmu, ponieważ po siłowni pojechałem jeszcze do sklepu, wróciłem do domu o 21, teraz jem kolację, no nie będę już się zapychał po prostu. Zrobię ten łamacz jutro i go przygram. Jutro też go będę szamał. Dla Was to ułamek sekundy, dla mnie cała noc. Witam w mojej kuchni. Jak obiecałem, będziemy robić łamacz kręgosłupów inspirowany przepisem z Instagrama Kai Soboń. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale już to robiłem, więc wyjdzie znakomicie. Chociaż trochę inaczej zrobimy. Ze świeżego, odświeżonego przepisu od Kai, który wrzuciła niedawno na Instagrama, a konkretnie dzisiaj. Zaczynamy. Tu jest 8 białek jaj z poprzednich dwóch dni, z obiadów, które robiłem carbonara. Muszę dodać trochę białek, a konkretnie dwie porcje. Czytałem, że 30 gram to ma jedna porcja, czyli tak jakby z jednego jajca to było. Takie jajca, nie powiem z jakiej firmy. 30 gram jedna porcja, no to lejemy 60. W sumie fajne takie białeczko, bo można zrobić sobie omleta szybko, bez używania żółtek. Dobra, czyli mamy tak, 350 gram tu jest białych jaj. Teraz 3/4 budyniu. Zwykły tutaj, on chyba jest z cukrem normalny budyń, więc taki sobie wezmę. Wszędzie go można dostać, to jest, chociaż nie wszędzie, to jest biedronkowski. 30 gram, idealnie 30. Teraz 40 gram odżywki białkowej, wiadomo, z WK. Najsmaczniejsza biała czekolada do każdego przepisu, do każdych wypieków, do owsianek, do serniczków zawsze leci ta biała czekolada. Jest idealna po prostu. Ile tu miało być? 40 gram. Mogę tak, ale wolę wyzerować. Trzeba białko domówić. No 41, 42. Niech będzie. Teraz ważny składnik. Taki. Szczypta soli. Hop, hop, hop. Lecimy dalej. Pół łyżeczki proszku do pieczenia. Niech będzie tyle. I banan. Akurat taki mięciutki się trafił, więc może nawet to i lepiej. No i wsadzamy banana. Siup, siup, siup. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Zaraz jeszcze dodam rozdrobionego słodzika i będę blendować. Łyżka, łyżkę i mamy. Przy okazji włączyć piekarnik trzeba na 190 stopni. I tak oto całą mieszankę trzeba zmiksować. Także biorę się za to.
Czas na mój sekretny składnik, a będzie to jabłko. Dobra, czyli tak, zmiksowaną masę wylewam sobie na patelnię. Dodaję teraz 130 gram płatków owsianych. Lecimy tak, 130 gram. Pięknie to wygląda. Mamy 130. Teraz wymerdać tutaj, żeby się ładnie połączyło wszystko. One będą opadać na dno, więc można trochę je przydusić po prostu, żeby wszystkie były na dole. Tak to urośnie ciasto potem, więc nie będzie tak źle. Składnik nie z przepisu. Pomyślałem, o, może zobaczymy, jak to wyjdzie. Paseczki pokrojonego jabłka. No i odrobinkę tego banana, czyli według oryginalnego przepisu. Po prostu to rozprowadzić po patelni. Też nie za dużo tego brałem, bo nie wiem, jak to wyjdzie, więc wolę trochę mniej, ale i tak sporo wyszło, widzę. No i teraz wszystko po prostu przydusić do dna i zobaczymy, jak to wyjdzie. No i wsadzamy tego potwora do piekarnika na 30 minut, 190 stopni. I zobaczymy efekt końcowy. Całość tego skurczybyka ma 1260 kalorii, 177 węglowodanów, 108 gramów białka i tylko 18 gram tłuszczy. Jak widać, kawusia już czeka. High protein mleko tłuszczone, 80 gram białka w opakowaniu, pilot z Lidla. I za 17 minut będzie ten omlecior. Korzystając z okazji, że tu stoję, nagram od razu podsumowanie całego dnia. Więc zjadłem dzisiaj tyle kalorii. Wliczając w to również tą potężną, zatłuszczoną, może nie aż tak zatłuszczoną kolację. Więc fajnie wszystko było zrobione. Trening, no było nieciekawie, bo poszedłem wyjątkowo, poszliśmy o 17:30 na siłownię i były tłumy po prostu. Ciężko było się gdzieś dobić. Znaczy na początku tylko, później już jak zajęliśmy bramę, no to brama nasza. To się zrobiło na bramie, ale było ciężko na początku nagrania. Mam nadzieję, że też spoko wyszły. No, następnym razem po prostu będzie lepiej, bo jak w weekend nie pójdę, to pójdę wcześnie rano, żeby po prostu sobie wszystko przygrać. Tricka warkoczem zamieniłem na tricka gryfem po prostu, jakby to samo ułożenie, po prostu zmieniłem gryf i hantle z pierwszego ćwiczenia, wyciskanie na ławce, w ogóle bym to wymienił na chest pressa, na maszynę, bo na maszynie strasznie czułem, spompowałem wszystko, po prostu tych hantli nigdy nie czułem, nigdy nie mogłem się do tego przekonać, zawsze robiłem, no bo jak robić trzeba, no to robić trzeba, ale nigdy nie potrafiłem się do tego przekonać ćwiczenia, więc to na pewno Odejdzie z mojego planu treningowego i chest press na tej maszynie, tylko muszę też sprawdzić, bo na tej innej siłowni, na którą będę chodził, czy tam ten chest press nie jest chyba taki fajny jak ten na tej aktualnej teraz siłowni, więc też nie wiem, jak to zrobię, ale się zobaczy. Co do kostki i treningów dołu. Będę robił znowu po prostu wszystkie treningi dołu z lekkim obciążeniem, jeśli chodzi o lewą właśnie kostkę, ale normalnie wszystko będę starał się dźwigać. No może przysiadów nie będę jeszcze tak robił mocnych, ani leg pressa 170 kg, bo się połamie. No wygląda to lepiej. Nadal jest trochę takie opuchnięte, ale to takim, no trochę już minęło, jest trochę nadal opuchnięte, ale nie czuję jakiegoś super dyskomfortu chodząc, ani się ruszając, więc po prostu wrócę do tego. Cardio odpuszczam sobie w sensie biegania. Dla mnie cardio to jest bieganie najważniejsze, więc bieganie na pewno będzie odpuszczone jeszcze na dłuższy czas, na miesiąc na pewno, więc pewno od stycznia dopiero, albo może w grudniu się uda, ale może lepiej, bezpieczniej od stycznia. Poprawiło się, wszystko mogę robić dalej, spacerki, wszystko jest git, tylko po prostu bez biegania nadal. Ten super omlecior, który się robi jeszcze przez 10 minut, on nie jest wliczany w ten dzień, bo już jest kolejny dzień, więc on będzie dzisiaj jedzony przez cały dzień praktycznie, na pół, w sensie połowę tylko wezmę, przez cały dzień praktycznie, więc poprzedni dzień, poprzednie kalorie, dzisiaj już jest inaczej. A 108 gram białka ma, więc bardzo fajny omlecior. Ale cóż my tu mamy? Omlet się zrobił, szczerze mówiąc, wygląda zajebiście. Bardzo ładnie to wygląda. Zobaczymy zaraz, jak w środku. Tak się to prezentuje. Ładniusio. Wyrosło wielkie, ogromne. Pora szamać. Kawusia i test. Sprawdźmy to. Te dodatki w środku, ten banan i jabłko, dają fajny smak. Mogłem więcej tego jabłka nawet dać. Fajne, ale to białeczko w tym jest najważniejsze. I to tutaj się liczy. Voila! Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na Instagrama, gdzie postuję bardzo fajny kontencik, plus dzielę się tipami na rozbudowę mięśni. Pozdrawiam, LASTWITCHER.